PlayStation 5 Pro powoli dowodzi, że warto zainwestować właśnie w tą konsolę, pomimo w miarę wysokiej ceny. Czego najlepszym dowodem jest wydajność oraz grafika w ostatnio wydanej grze Ninja Gaiden 4. Zapraszam do materiału. Partnerem kanału jest firma Desktronic, oferująca wysokiej jakości biurka z elektrycznie regulowaną wysokością blatu oraz komfortowe krzesła z dużym zakresem regulacji, które dopasują się do Twoich indywidualnych potrzeb. W opisie filmu znajdziesz linki do strony Desktronic oraz kod rabatowy. Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony madz i dzisiejszy materiał poświęcony będzie głównie PlayStation 5 Pro oraz grze Ninja Gaiden 4. Omówimy sobie też oczywiście inne platformy i jak ten tytuł na tych konsolach działa. Może właściwie od tego zacznijmy, a potem skupię się na tym, co nam oferuje PlayStation 5 Pro w tym konkretnym tytule. Ninja Gaiden 4 jest dostępna chyba od jednego, dwóch dni i ostatnio widziałem materiał El Analysta The Bits, który oczywiście porównuje te wszystkie konsole. Akurat porównania Xboxa Series S tam nie było, więc akurat o tej konsoli nie będę mówił, ale Xbox Series X oraz PlayStation 5 są bardzo dobrze zoptymalizowane. Może ta gra jest dobrze zoptymalizowana dla tych konsol. Właściwie wszystkie wersje tej gry na wszystkich konsolach oferują trzy tryby: Quality Mode, Performance Mode oraz 120 Hz właściwie, czyli taki super performance mode można nazwać. Z tym, że oczywiście PlayStation 5 Pro oferuje najlepszą grafikę i najlepszą wydajność, jeżeli chodzi o te tryby, bo jak się okazuje, tak na dobrą sprawę, Quality Mode na Xboxie Series X oraz PlayStation 5 działa w 30 klatkach na sekundę. Oczywiście oferuje najlepszą grafikę na tych właśnie konsolach, ale 30 klatek na sekundę w takim tytule to tak średnio się sprzedaje. Oczywiście jest też tryb Performance Mode 60 klatek na sekundę, no i wtedy tam już wszystko fajnie wygląda. Jest też 120 klatek na sekundę, czyli ten trzeci tryb, oczywiście tylko dla właścicieli telewizorów oraz monitorów, które wspierają 120 Hz. Więc te wszystkie tryby ogólnie są. Trzeba przyznać, że i gra wygląda ładnie w sensie grafiki i wydajność też trzyma te no 120 to tak czasami są tam spadki, ale jeżeli chodzi o 30 czy 60 klatek na sekundę w Performance Mode, problemu tam generalnie nie ma wielkiego, tak? Gra jest ogólnie bardzo dobrze zoptymalizowana właściwie na wszystkich konsolach. Tryb 120 Hz oczywiście na Xboxie Serii X oraz PlayStation 5 oferuje no, trochę gorszą grafikę, w sensie, że tam powycinali sporo detali. No i gra jest taka trochę bardziej pusta, a to gdzieś jakieś pudełka, a to gdzieś coś tam na ulicy, prawda, więc no gra jest trochę gorzej wygląda po prostu. Oczywiście teraz przejdźmy do PlayStation 5 Pro i jak się okazuje, no PlayStation 5 Pro, że tak powiem, albo Ninja Gaiden 4 błyszczy na tej konsoli, bo się jak się okazuje, że to akurat ta wersja jest najbardziej dopicowana, że tak powiem, bo klatki trzyma tak jak na wszystkich innych konsolach, 60 klatek na sekundę, nie ma trybu 30, także to jest też warte wspomnienia. Więc tutaj akurat wszystko gra oraz trzeba też dodać, że wersja PlayStation 5 Pro ma najbardziej stabilny tryb 120 klatek na sekundę, a ta gra akurat tam najlepiej działa oczywiście. No i nie ma aż tylu cięć graficznych w tym trybie, tak? Tam akurat mało różnicy, szczerze powiedziawszy, jest. Plusem ogromnym PlayStation 5 Pro, i chyba to jest najlepszy akurat tryb, to jest tak zwany tryb chyba Pro i akurat on oferuje jakość grafiki taką samą jak PlayStation 5 i Xbox Series X w Quality Mode, czyli w tym trybie, który na tych podstawowych konsolach działa w 30 klatkach na sekundę, a ten sam tryb na PlayStation 5 Pro działa w 60, więc właśnie tutaj dostajemy to, co nam Mark Cerny właściwie obiecywał i to jest właśnie świetny przykład gry, który, że tak powiem, dowozi to, co Mark Cerny i Sony nam obiecało, jeżeli chodzi o PlayStation 5 Pro, czyli jakość grafiki taka sama lub może czasami nawet lepsza lub bliska temu, co mamy w Quality Modes, w tych trybach Quality na podstawowych konsolach, ale w 60 klatkach na sekundę. I to otrzymujemy i to świetnie działa, świetnie wygląda. I tutaj właśnie to jest taki przykład tego, że tutaj dostajemy, że tak powiem, wszystko najlepsze z obu światów, czyli i grafika się zgadza, a dodatkowo jeszcze PSSR robi robotę, bo wyostrza dodatkowo jeszcze tą rozdzielczość, bo często ludzie, zresztą materiał chyba niedługo zrobię na ten temat, ludzie się skupiają na porównywaniu rozdzielczości pomiędzy tymi różnymi wersjami, o ile ma to jeszcze jakiś sens, jeżeli chodzi o PlayStation 5, Xboxa Series X, bo tam no, FSR właściwie działa w taki sam sposób, PSSR działa inaczej, to jest jednak technologia, która dużo bardziej wyostrza ten końcowy obraz, pomimo tego, że czasami rozdzielczość jest taka sama jak na PlayStation 5, bo cały trik polega na tym, że PSSR pomimo czasami działania w niższych rozdzielczościach lub w takich samych rozdzielczościach jak PlayStation 5 lub Xbox Series X, oferuje dużo lepszą jakość obrazu końcowego, czyli ostrzejszą grafikę ze względu z większą ilością detali de facto, dlatego że właśnie machine learning, czyli ta sztuczna inteligencja, która wspomaga właśnie upscaling PSSR, no robi robotę, tak? I to jest właśnie o to chodzi. Więc w Ninja Gaiden 4 dostajemy wszystko to, co trzeba, czyli dobrą, fajną grafikę, bardzo dobra jakość obrazu, no i oczywiście 60 klatek na sekundę w tym Quality Mode. Także oczywiście to się wszystko chwali. Więc no słuchajcie, bardzo nie ma co tutaj się na nic skarżyć. Gra jest podobno fajna i ogólnie zauważyłem teraz trend, że no, coraz więcej tych deweloperów wykorzystuje możliwości PlayStation 5 Pro. Trochę przyszło nam czekać na dobre, lepsze wsparcie, jeżeli chodzi o PlayStation 5 Pro. Widać, deweloperzy potrzebowali trochę czasu, żeby się ogarnąć z pewnymi narzędziami, zwłaszcza jeżeli chodzi o PSSR. No tak więc coraz więcej nowych gier wychodzi, które wspiera PSSR w odpowiedni sposób. No, jest jeszcze kilka starszych gier, które przydałoby się też na przykład zupdate'ować, jak na przykład Silent Hill 2 Remake, który ostatnio został dodany do PlayStation Plus. No i niestety raczej średnio działa, jeżeli chodzi o wydajność na PlayStation 5 Pro, bo akurat tam update dla PlayStation 5 Pro sprzed paru miesięcy popsuł tą grę, jeżeli chodzi o wydajność. Ta gra gorzej działa niż na zwykłym PlayStation 5, więc to akurat nie jest dobry news. No dobra, ale nie będę niszczył, że tak powiem, akurat tego newsa, bo to jest w zasadzie temat na osobny materiał. Zresztą o Silent Hill 2 na PlayStation 5 Pro już wszyscy wiedzą niestety. To była jedna z tych wczesnych gier, które średnio wykorzystywały możliwości PlayStation 5 Pro. Bym powiedział nawet źle wykorzystywały, więc, ale podobno już niedługo jest szykowany kolejny patch, który ma to naprawić, więc trzymam kciuki, że tak będzie. A na dzisiaj to chyba tyle. Dzięki bardzo za wsparcie, trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym wideo. Cześć!